Cześć, siemanko, ja jestem Gamer, a dzisiaj chcę przedstawić wam moją drugą grę, którą chcę wam dzisiaj przedstawić w moim odcinku. Jest to Fairy Survival Pixel Z, bo więcej wam już nie powiem. Ale ogólnie jakbyście chcieli w to zagrać, to tylko napiszcie sobie właśnie Fairy Survival i od razu będziecie mieli już tą grę. Ogólnie co żeście tam widzieli, to tylko to moje gierki, ale to nieważne. Dobra, dzisiaj zagrałem w tą grę. Oczywiście już trochę tam zacząłem grać, ponieważ żeby wam się nie nudziło i żeby już mieć troszeczkę takie bardziej kozackie bronie. Już wchodzimy. No właśnie, Gamer 01. O, i oczywiście zapraszam do subskrypcji i łapce w górze i skomentowania tego filmu. Bym był bardzo wdzięczny. A ten, kto napisze jakiś miły komentarz, to przypnę mu serce. 4 łapki w górę i kolejny odcinek. Musimy chwilę poczekać, ponieważ gra się jeszcze właśnie ładuje. Jest chwilowo właśnie musi się jeszcze zaktualizować na nowo. Oczywiście to jest akurat idealnie wyszło właśnie akurat po becie, ale ja tylko właśnie nie grałem w betę, tylko grałem właśnie tylko i wyłącznie właśnie gram tylko i wyłącznie w tą wersję. Już tą pierwszą, nie, drugą chyba, to jest chyba druga. Jak coś, to napiszcie w komentarzu, o, zjem sobie coś na start. Ogólnie słaba, wiem, pod względem graficznym, ale jak na razie jeszcze inne gier jakoś tak nie za bardzo. Mam pomysł, bo że właśnie ja ją właśnie wziąłem jako pierwszą, ponieważ innych gier to ja mam już taki, wiesz, już jestem taki wykokszony i to niby nie jest żadna frajda z tego. Ale jakby była, to napiszcie w komentarzu, żebym nagrał jakieś gierki, którym już jestem po prostu full max i tak dalej. No. Pierwsi przeciwnicy. Pierwsi spotykamy. Ogólnie fabułę... Znaczy, albo w sumie... Dobra, nie powiem wam fabuły. Jak zagracie w tą grę, to dopiero wtedy się dowiecie, jaka jest fabuła. Ale ogólnie chodzi, że on szuka jakby swojej rodziny, tak tylko zdradzę.
No, nawet wam pokażę moje EQ zaraz. Takie, o, to jest moje EQ na teraz. Już to ja nazbierałem. Ogólnie na początku jest strasznie ciężko i w ogóle nie tak łatwo dowiedzieć się, co i jak masz robić. Przegryzę se, albo coś jeszcze znajdę. Czekajcie, czekajcie. O, coś zjem jeszcze. To sobie marchewki zjem, bo to się nie jest mi potrzebne już. No, level 11, kurczę, tu strasznie. Nie, chłosy to jest shotguna, bo... Albo shotguna, albo on po prostu będzie szybszy. Znaczy, no szybki taki nie będzie, ale duży damage tutaj. A na bossów jest chyba jeden z lepszych właśnie, ten shotgun. Kurczę, jak się rzucili. Ale... Jeśli nie będzie mnie słychać trochę, to znaczy, że są jakieś problemy i postaram się to naprawić następnym razem, żeby nie było na innych filmach tak. A ciągle nad tym pracuję, wiecie? Cały czas się staram, żeby filmy wyszły jak najlepiej. No, akurat tutaj nic nie zlutowałem. Znaczy ogólnie to są właśnie, wziąłem wersję angielską, bo po angielsku właśnie, że, bo tylko nie wiem, bo polskiej wersji już nie ma akurat. Pewnie z polską wersją byłoby znacznie łatwiej dla mnie, ale jak nie ma, to trzeba przerzucić na angielski. To zlutuję. No. Już, o, patrzcie, pokażę wam jak, co i jak. O ta tutaj, co jest, znaczy ten pancerz to jest ta, która się ładuje najdłużej. O to, co teraz jest, to ja właśnie co ja przed chwilą nacisnąłem. A ta niby to taka noga taka, że z tym, to jest niby, że prędkość i że szybkość zadawanych obrażeń, żeby szybciej zadajemy obrażenia. No i se zginąłem. Dobra, to chwila na reklamę. No jesteśmy po reklamie akurat. Ponieważ chwilę sobie tak zginąłem. No zapomniałem w ogóle, że mam apteczki.
Ogólnie na przykład, że jakby on ma czasami jakby taką złość i na przykład może, znaczy w sumie to wszystko tutaj możecie rozwalać ogólnie. O właśnie, wszystko możecie w sumie rozwalać, praktycznie, ale trzeba patrzeć właśnie co dokładnie. Na przykład to możecie przewalić, wtedy wiecie, że więcej, że wtedy potwory was wyczują, jest większa szansa. Tu jest to samo, dosłownie informacja, więc tego już nie będę czytać. O, za dużo itemków. No i lecimy! Na kozaka XD. Oj, właśnie te takie toksyczne obrażenia to są dla mnie najgorsze. Bo ja po prostu ich tak szczerze mówiąc nienawidzę. Masz 57 sekund. O, i tutaj będą na przykład pety, różne takie fajnie właśnie ogólnie zwierzaki właśnie do wygrania. To jest ten prezent jest fajny ogólnie. Ja na przykład wygrałem tutaj na przykład tą kamizelkę, o tą, co teraz noszę. O tą z levelem 7. Ona była strasznie fajna. I tu teraz ją noszę. Jeszcze sobie patrzę. Ogólnie to widzę, że już nic ciekawego tutaj nie zostało, więc pójdziemy dalej. Poklepiemy se. O, i na przykład takie właśnie jak ja mówiłem, że to takie właśnie podwójne odbicie, o. Że takie te podwójne uderzenie to właśnie, że on zadaje takie dodatkowe. O, na przykład właśnie takie na przykład wlatują różne właśnie potwory i tak dalej. A ogólnie to jest, że zostaliśmy jednym z ostatnich ocalałych i tak dalej. Musimy właśnie walczyć o to i szukamy rodziny.
Jeszcze się bronimy właśnie, że przed zombie walczymy z nimi ogólnie. Jesteśmy jakby takimi łowcami, czy coś takiego, coś w tym stylu. A się ich strasznie nie lubię. Dobra, walić to. Headshot ci. Jakby to jakieś tam dźwięki w tle, to przepraszam z góry. Dobra, to wracamy po krótkim cięciu. I widzimy się za chwilę, bo jeszcze muszę ustawienia zrobić. Dobra, a więc wracamy. On coś mi przyszło na telefon, ale to tam mniejsze z tym. Dobra, walczymy dalej. O, teraz jesteśmy w ogóle na jakimś boisku. Jesteśmy teraz na jakimś boisku ogólnie. Sorry, że się powtarzam. Ale ogólnie jesteśmy właśnie w takim miejscu. O kurczę, ale gość. Uja. O nie, nie pokonałem. Co za gość. No i sztos. O, no. Jest to kij. Słychać mnie? Halo, halo. O, dobrze, chyba mnie słyszycie. Zobaczę na nagrywkę. Serio? Nie od nowa. Muszę do miejsca sejwującego. No ja cię. Kolejny. Dobra. Idziemy dalej lutować miejsce. A, tu gdzieś pucha, w tamtym miejscu przejście. Ogólnie to jest jakiś teren właśnie taki bardziej szkolny, to są jakieś... No takie to bardziej takie tereny szkolne w ogóle. Tutaj jest szkoła obok, o tutaj o, gdzie ja idę. Właśnie tam jest szkoła, o kurczę. No, co z tym słaby. Porabiany. Easy win, easy win.
A może jakiś będzie hashtag nowa gra, to wtedy napiszcie jakiś komentarz właśnie do tego. O kurczę, o ja! Ale skampienie. Myślałem, że to tylko będzie właśnie coś do zobaczenia. Zlutowania ogólnie, ale okazało się, że jednak coś tutaj było. O, te znaki to są bardzo siwe znaki, że tak właśnie się... Czyli, o, dam jakiś points. No to chwila, no to może dam teraz to krytyka. Ogólnie właśnie nie powiedziałem, że tutaj są na przykład perki albo achievementy. Ja w ogóle te achievementy to ja przeszłem już drugi raz przychodzę, a tutaj jest fabuła ogólnie, możecie sobie poczytać. No i crafting. O, nowe w ogóle. Sztosik. A nie będzie mi potrzebny jak na razie. Nie, nie, nie. Leather jacket, tylko... A, nic ciekawego. No dobra, no to idziemy dalej. Poprawię mikrofon, żebyście mnie bardziej i wyraźnie słyszeli. Jak coś, to jeszcze to drugi raz nagram. Ogólnie. O, jest save. Zasejwowane. No i sztos. Teraz to już mogę sobie ginąć. Nie ma wejścia, o szkoda. Jest tutaj w ogóle coś. O. Właśnie przez takie coś też nie można chodzić, bo to się nie opłaca. Zobaczmy, tutaj jakiś akacz dobry. No, słaby aka. O to już jest lepszy. Ja chyba akacza nie biorę. O kurczę, ale buc. Sztosik. Czekaj, ja mam w ogóle teraz level 11, ja sobie wezmę kurtkę lepszą. No to jest słabe. Myślałem, że będzie lepiej.
The church is up ahead. Is that where all the survivors went? Are Anna and Andy with them?
No, kolejna część fabułki. Ja bym chciał tutaj się przedostać jakoś. O, tu jest jakieś przejście. O. Tutaj akurat nie mogę. To no to się może jeszcze wrócimy. No i to się z healem. No w ogóle.
Wezmę jakiegoś batona do zjedzenia. I to dało 10. No to sobie jeszcze zjem. Nie, to jest teraz to nie. To jest 8, 18. To mogę sobie zjeść. No to się jeszcze cofnę. To się cofnę i sprawdzę, czy niczego tam nie zostawiłem. Jak na razie. Bo podejrzewam, że chyba coś ominąłem, więc może zrobię jakieś krótkie cięcie. Dobra, słuchajcie, okazało się... No w sumie okazało się, że nie mogę już dalej iść i już muszę podążyć tą ścieżką, więc... No cóż, trzeba będzie przejść tutaj. To jest w ogóle jakiś kościół opuszczony. Ja sobie porozwalam klasycznie. O, jakieś ammo, to sztos. W ogóle tak teraz zacząłem właśnie się zastanawiać, że ciągle mówię właśnie, że sztos tylko. Może coś innego. O, no i fajny ludzik, o. No nie no! Wezmę coś do schylania. Dobra. Git. Coś do zjedzenia nie opłaca mi się. Ale butelki sobie piję. O, no to jeszcze jedno. No i tego sobie jeszcze zjem. No dobra, idziemy dalej lutować. O kurczę! O je! No ale w sumie było... Myślałam, że będzie gorzej, szczerze. O, będzie co do jedzenia, bo to chyba daje więcej żarcia w ogóle ogólnie. Nie no, nie wiem, czy rozwalam to krzesło. No, jeszcze kasę przetrzebiam, ale nie, jednak jedzenie. No to sobie teraz skraftujemy. Trzy skraftuję, elo. Bogaty jest. Jak na te surowce. O ja cię! U. No co jest? Kurczę. Się rzuciły?
W sumie sobie sprawdzę. Ile to mi daje jedzenia? Oto. A 15. No to w sumie nie za dużo, ale jak na zwykłe, a w sumie sprawdzę jeszcze, ile ma zwykłe. A, właśnie minus 15. Ale 5 daje. Hapsy tracę, no to w sumie to lepiej, że smażone jest lepsze. Sobie wpiję. Chociaż na butlę. Ale na samym początku... O, jest safe. Na samym początku w ogóle będziecie mieli strasznie łatwo. Sorry, ale reszty już nie mogłem nagrać, bo mnie ucięło i wywaliło totalnie, bo miałam problemy z pamięcią, więc to w sumie tyle na ten odcinek i w ogóle mnie wywaliło z tej gry. Ale myślę, że wam się odcinek spodoba. Myślę, że taka część materiału też będzie wystarczająca. Dobra, trzymajcie się i cześć.